Hejo, hejo, z tej strony Benio i dzisiaj mam zamiar nagrać, no, krótki odcinek z Jurassic Facts i Theories, ale naprawdę słuszny uwagi. Ale odcinek nie jest co prawda tyle co Jurassic Facts i Theories, ale odcinek dla spostrzegawczych widzów. Ale zanim zaczniemy, chciałem was chętnie zaprosić na serwer Discord Jurassic World Polska 2.0. Nie, serwer nie jest mój, serwer jest Addisona i Adiusza, ale serwer jest naprawdę godny uwagi i to jest coś dla fanów Jurassic World. Dodatkowo doszły takie nowości jak eventy, więc jeżeli chcecie wygrać pewien event i dostać jakąś rangę, to zapraszam chętnie na Jurassic World Polska 2.0, ponieważ kiedy wygrasz event, dostajesz unikalną rangę, która możliwe, że nie będzie już więcej dostępna, ale zawsze możesz się pochwalić swoim talentem oraz umiejętnościami. Więc zapraszam na serwer Jurassic World Polska 2.0. A ja już bez dalszych ceregieli zapraszam do oglądania. Coś, co może zastanawiać kilkunastu tysiąca widzów, a raczej oglądających Parku Jurajskiego 3. Tak, co się stało z załogą łodzi w początkowych scenach filmu? Otóż odpowiedź jest naprawdę banalna. To jest detal, który mogą ujrzeć tylko bardzo spostrzegawczy oglądający. Można pomyśleć, że mógł zjeść na przykład mozazaur albo spinozaur, ale przecież spinozaur wracał na wyspie, a nie w morzu. Więc jak to ma się trzymać kupy? Otóż to jest detal, który trzeba zauważyć, że oni nie płyną po morzu, oni wpływają do rzeki, która rozciąga się po wyspie. Ale potem przecież widać, jak na innych ujęciach już jest pełne otwarte morze. Otóż mogli zrobić, żeby Eric i Ben wpłynęli tylko na skrawek wpływu do Isla Sorna, żeby zobaczyli tam chociaż niektóre gatunki dinozaurów.
Więc płynęli tylko na krótki odłamek, więc płynęli tylko na krótki dystans do tej wyspy, ponieważ wiedzieli, że tam są dinozaury, że są niebezpieczne dinozaury. Po tym, co się stało w San Diego, to postanowili wpłynąć na krótki obszar, na krótki odcinek oraz potem już wypłynąć. Akurat kiedy już wypływali, właśnie jak widać, nadeszła taka jakby mgła. Więc co to ma do rzeczy? Co zabiło ludzi z łodzi? Otóż to też mogą być właśnie teorie, ale najbardziej prawdopodobną jest to, że to mógł właśnie zrobić Spinozaur, który akurat przebywał w tamtych rejonach, zobaczył łódź, albo raczej polował na ryby, bo jak wiadomo, on nie tylko polował na dinozaury inne, ale też właśnie jest scena, w której widać, że te ryby, zapomniałem już jak się nazywają,
What is this?
Something must have spooked them.
Are you taking the phone to Mom? Charlie!
ale właśnie one uciekały, coś się spłoszyło. I możliwe, że to Spinozaur właśnie polował na nie, więc możliwe, że też i podczas kiedy łódź wpływała, to Spinozaur akurat polował. Więc mógł zobaczyć łódź, która przepływa nad nimi i zaatakować załogę, podczas kiedy nie mogliśmy ujrzeć tego. Czyli podczas kiedy to była albo chmura, albo mgła, nie wiem co to było dokładnie, ale raczej to była mgła. I mógł wtedy zabić całą załogę. Kiedy już skończyła się mgła, zobaczyli, że załoga już nie żyje. Ale też jest jeszcze jedna opcja, co mogło się stać. Nie wiem, czy to było naprawdę miało kiedyś wyjść, czy to był tylko fanmade jakiegoś dobrego animatora, że miała wyjść kreskówka pokroju obozu kredowego, czyli Return to Isla Sorna. Też animowana bajka, a raczej jakby teaser, czy nie wiem co to było, która pokazywała jakiegoś faceta, co chyba Edmontozaura, czy jakiegoś tam innego hadrozaura wziął jakby ze sobą, jakby oswoił i wpływają do Isla Sorna, tym samym statkiem co w Parku Jurajskim Zaginiony Świat. I tam trzeba zauważyć też, że jest mozazaur i plezjozaur, więc możliwe, że załogę mógł zabić plezjozaur, który pływał w tamtych obszarach. Bo jakby nie patrzeć, on tak samo żywił się rybami, no ale raczej jak to Park Jurajski, tam wszystko, w Parku Jurajskim wszystko ma zamiar cię zabić. Więc możliwe, że plezjozaur też chciał zabić akurat załogę z łodzi.
Więc to były te krótkie dwie teorie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Oczywiście wiem, że piszecie, która teoria jest bardziej prawdopodobna, ale mnie to, powiem szczerze, trochę nudzi, ale teraz mam zamiar zapytać was, która teoria jest według was najbardziej prawdopodobna. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Zachęcam do wbicia na Jurassic World Polska 2.0. No i ja już nic więcej nie mam do dodania, no i do usłyszenia.